Hmm... Chwileczkę Okej... Okay. No widzisz jak Bas grasz po tym papierze i tak patrzy... Artysta! Ej hey, dobra, bo wyrysujesz całą, całą tą... Cały węgiel! Nie przejmuj się, tego węgla jest jeszcze dużo, po czym oddaję bishopowi yy, węgielek. Bishop podaje, podaje go Majkowi. Nie mm. mówi, podpisz. <grym> no mów od razu co rysujesz, bo taka cisza na nagraniu. Podpisuję. Kradryta, <grym> rozumiem, tak? <grym> Okej. <Okay. grym> Kwadrat z X-em. Węgielek wędruje do żonego. <grym> To, to biorę ten lewy węgielek mhm. pod, bo, pod jedną z postaci rysuje kartofla. Okej. Okay. Panie Bishop. Tak. Czy ma pan może na zapleczu lub w garażu jakieś międzygalaktyczne? Bromy kosmiczne. Mam! Widzisz jak Bishop zniknął w innym pomieszczeniu i wrócił z zabawkowym samochodem ale też ma się podpisać na Hello. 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 Czekajcie, wywaliło kogoś. John. Kostka. Dobra, się już podpisał, więc... Ja się podpisuję. No okej. Okay. Podpisałeś się. Y Bishop mm -hmm. wziął kartkę, zawinął ją i schował. Pod łóżko. Mówi. <laughs> Mówi. Zdejmijcie blokady kosmitu. Skadone garnki. Dobrze. Wiecie, jak zobaczą was na dworzu, odkryją spisek i cały świat. W porządku, zdejmiemy. No i co, zdejmujemy chyba, co? No tak. Okej. Okay. Gdy zdjęliście jeszcze garnki, to zauważyliście, że Bierszop zastygł na chwilę, jakby błysk pojawił się w gorzach. Rozejrzał się, odchrząknął. Za są potargane reszki włosów do tyłu. Poprawił swój szlafrok i mówi, panowie, mam chwilę, uważajcie na burmistrza, on coś ukrywa. Potem potrząsnął głową i wrócił wariat. Uhu. Czyli to był przebłysk tego normalnego. No dobra, dziękujemy za informację i ja osobiście... Nie ma nikogo na dworzu za Ciii. idźcie. No to wychodzimy. No, no tak Okej, okay, jest. wyszliście? Jesteś na zewnątrz. Ale ja mam pytanie. No. W tej gospodzie są ten? Yy, to są... To jest normalna gospody, gdzie mogę się przespać i tak dalej, czy... w początku. Gdzieś... W sumie też racja. No to chodźmy okay. do tej gospody. Ej, to, to panowie? Idziemy do, do na, na gospoda? No tak. No tak. Chodźmy. Okej. Okay. Yy, no, no to się do gospody z napisem jadalnia. Teraz hmm. y, chodzić w grze, w grze jest hmm. tylko dziesiąt... Y, koło... no... W pół do dwunastej. Środek, tak jak powiedziałem, środek dnia. Tak. wchodzę jako pierwszy do gospody. W sensie. mm -hmm. No O, ja to widzę. Y, widzisz kilka starych stolików, prawdopodobnie zakoszonych z jakiejś stacji benzynowej i... Kanap takich małych, ale wciąż. Ladę, z dość zabawnymi <śmiech> siedzonkami, <śmiech> bo mają coś co wygląda jak kobiece nogi w rajtuzach. <laughs> Starą szafę grającą, która no niestety nie działa, bo inaczej muzyka by I Ladę. Za Ladą widzicie piękną niebieską blondynkę, z własnymi <laughs> świętymi kucyka co będę powiedzieć yy, jest bardzo ładna ogólnie. widzicie że kilku typów którzy siedzą przy barze się do niej przymilają gdy tylko was spostrzega przerwała swoją czynność co którą no coś tam no coś tam przy ladzie mówi o przybierze jacyś no przybierze jeżeli zaczekacie m, gdzieś 20 minut to picie do jedzenia będzie gratis od 12 do 13 mamy promocję. o jak było no chętnie się zgłosimy co nie panowie no no tak. No? no dobra, to poczekamy. No Ej, to okay. ja, ja ja się tam jed... Zaprowadziła was do stolika. No. Jednego na końcu. I zostawiła cztery mm, prowizoryczne karty. Zgadzam co to w ogóle za, są za te karty. No ja też. Mmm, no. to są stare karty właśnie z prawdziwej restauracji. Jednak kilka z pozycji zostało skreślonych A, tylko, A co tak tam jest wpisane? Z tych co pozostały, widzisz Kotlet Rosół Tost Szaszłyk i sałatka Panowie, ja się reflektuję na szaszłyka i na jakieś piwo, nie wiem jak wy ale ja to e, biorę w Picie jest woda i piwo tylko tyle no, na, na końcu strony dostrzegasz coś, co wygląda jak lemoniada. Hmm... Nigdy nie robiłem lemoniady. Biorę pipo Okej, okay, tak. ona to sobie spisała, powiedziała, że zacznie to przygotowywać za te 20 minut. Okej, okay, okay, w porządku, poczekamy. Ale Rosu, ten cowboy, szeryf, człowiek orkiestra proponował Rosu. tutaj robię bardzo dobry Rosu, więc wezmę Rosu. No, jak to usłyszałeś, się tak uśmiechnęłem do ciebie. No, ja też mówię, że właśnie dużo słyszałem o rosole i chciałbym go spróbować wreszcie. A ja, ja zamawiam szaszłyka i piwo. Okej, okay, zapisałem to sobie. I mówi, że łącznie z promocją to będzie... 15 za rosół, 15 za szaszłyk, 10 za kotleta i 5 za sałatkę. To jest ogólny cennik. Woda. Piętnaście, 15, piwo 15 i Lemoniada 25. Ale miało być za darmo przecież. A, sorry. Ktoś <laughs> no, tu ma problemy. a i to nie jestem ja. <śmiech> <śmiech> tak. Dobra. <Okay>. Idąc dalej. <laughs> po 30 minutach każdy zasaczył na swoje dania. O no, co, zjadłem mnie, nie? To ja... Przepołaszuję z chęcią i popijam piwem. Magdal Gessler. <noise> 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 Okej. Okay. Kiedy, kiedy, <noise> kiedy... Kiedy kelnerka... <noise> kiedy kelnerka jednocześnie właścicielka podała wam... Yy, jedzenie... Zauważycie, że... No nie jest jeszcze tak ośmiechnięta, jak była na początku... I... Że chyba płakała. A co? A dlaczego? Johnny... Nie... <noise> ja nie, nie zwracam ja, ja, uwagi czekaj. na... Czekaj... Ja, ja tylko spróbowałam spróbowałem, spróbowałem Rose'u, prawda? No, masz łyżkę w gębie. No, to wimuję łyżkę z gęby i mówię... Jeszcze ona mnie słyszy? Odeszła. Ty... Ja, szkoda. <grym> Dobrze. To, poczekaj, y... zjemy to będziemy wtedy działać. Czy... No Niech... ja, ja mam inny plan. Muszę zrobić to na każdej sesji. Niech każdy z was rzuci sobie na percepcję. Okej. Okay. Y, to... To poniże... na... Na... N... Jaki to ma też przeciętny? Przeciętny. Na TSie, czy na... Na ts na TS-ie. A co, czekaj, to jak to się pisało teraz? W zwykłym nawiasie? No, 3D20. 9, 3, 17. Zdałem. Okej. Okay. Czekaj. Te... <skryt> 120 uh... <Huh? suk decision> i tak zdałeś. Nie. Yeah. U... Mi się wydaje. A ja? Saby... Eee, nie wiem, Eddie, powiedz mi, ile masz percepcji? Nie, już ci mówię, czekaj. 12. Powiedz chyba. mi poziom na 12. Niestety. I... Majku? Zdałeś czy nie? Czekaj, czekaj. Percepcja... Przeciętny, tak? Tak, przeciętny. 10. To nie zdałeś. Dobrze. Każdy z was, oprócz Ediego zauważył zdjęcie wiszące na ścianie. Na nim mm. zauważyliście Betty oraz... dziecko stojące na do ścianie. Dziesięcioletnią no Czteroletnią dziewczynkę. Aha, panowie, hmm. wydaje mi się, że to jest powód jej płaczu. To może trzeba go zmienić? <noise> Eddie, widzisz, jak twoi przyjaciele zaczynają o czymś gadać, a ja nie masz pojęcia o czym. No, rozglądam się. No widzicie, że Eddie nie łapie o co chodzi. Eddie, coś jest nie tak? Ej. no nie rozumiem o czym, znaczy nie wiem o czym rozmawiać e, pokazuję, pokazuję mu tak palcem, żeby barmanka nie widziała na co ja wskazuję, żeby Eddie załapał o co chodzi. Okej, okay, udało ci się to? Aha, okej, okay, no trzeba by było, znaczy zapytać jej chyba nie możemy, ja bym zapytał osobiście kogoś z okolicy, nie wiem, kogoś może jej bliskiego. Mam trzeba pomysł, takie... mam pomysł, zapytajmy albo Lucky Luka, albo Szabonego Dziadka. Szalony Dziadek więcej nam powie, bo jest szalony, ale Laki też nam powie, tylko że na, mniej nam powie, bo jest rozważny. No to cóż, jak zjemy, no to... pójdziemy, nie? Ja już no tak. ja skończyłem jeść rosół. Nie wiem, skończyłeś? No powiedzmy, że skończyłem zjeść rosół, okej. Okay. No to Byłem skończyłeś. W... No, to ja biorę talerz i odnoszę go tak. Yy, to no to ja, miałem, ja miałem jakiś talerz, czy dała mi po prostu na... na dziany... Nie, wszystko batyk. było na talerzach. No, to Ta, się to leży. Ja podchodząc okay. do lady mówię, bardzo pyszny rosół. Ona się tak odwraca, mówi, że no, wciąż ślady po łzach. No i uśmiecha się tak, troszkę wymuszenie, ale troszkę szczerze. Proszę panią, to jest jeden z lepszych szaszłyków jakie jadłem w swoim życiu, lecz widzę, że jest coś nie tak, może w jakiś sposób możemy pani pomóc? Eee, rzuć sobie na postrzeganie emocji. No to to akurat mał. To było chyba z charakteru, nie? Tak, z charakteru. Ej, to to, to jest mój konik. 9, 13, 12. No okay, uważasz, to... że twój komplement w przeciwieństwie do innych ją nieco speszył. O. Ooo Eee, ja mogę przydodnieć ten talerze wziąć lekarstwo? Tak. No, no jeżeli chcesz, to możesz wziąć. zobiar dobra sprawdzisz ja, wtedy. Ja sobie wezmę na wieczór. Yy, a oprócz tego ona jakoś tak zareagowała na to co powiedziałem mistrzu gry yy, A powtórz co mówiłeś? Oprócz tego że dobra? Yy, powtórzę całą yy, kwestię No powtórz powtórz Proszę panią to jest jeden z lepszych szaszłyków jaki ja w swoim życiu lecz widzę że coś pani ją trapi może w jakiś sposób możemy pani pomóc? No no widzicie tę szafę grającą? No widzimy tę szafę grającą no bo widzicie, ona była tu jedną z atrakcji większych, ale się zepsuła. Proszę panią, znam się troszeczkę na reaktornicy i mógłbym rzucić okiem, co z nią jest nie tak. Znaczy ja wiem, co z nią jest nie tak, tylko taki problem, że tej części nie ma, bo ty widzisz, że no... niezbyt fajnie się człowiek mówi ja to słowo, bo te pieprzone wieprzy zepsuły i ukradły części ze środka. O. A to wieprze jedne, świnie jedne Nie wiem czy też widzieliście ale no, porwali Lucy Te wieprze porwały Lucy? No Lucy, sąsiadkę naszą tutaj Teraz na rynku dosłownie kilkanaście minut temu A. Staramy się tego nie zauważać bo Z... Widzieliście tablicę na zewnątrz, tak? Tak, tak, że coraz mniej was tutaj jest no a jak porywają jedną osobę, jedną z <laughs> mężczyzn nie porywają, mężczyzn zabijają. Jak porywają kobietę raz na miesiąc, to wolimy tyle niż żeby zabijali 20 osób. Ale proszę, jakbyście mogli, to postarajcie się uratować. No cóż, spróbujemy, lecz no na razie nie jesteśmy zbyt niedobrze wyposażeni, żeby rzucić się na bandę uzbrojonych gangerów, ale z jakoś sprytem czy podstępem może uda nam się ich... Osłapić. Korzystając, korzystając z okazji pytam się czy można wynająć w tej gospodzie pokój. No pokój mam z tyłu jeden, tylko dwa łóżka, reszta będzie musiała na podłodze. A ile by kosztowało takie wynajęcie, czy, czy, czy możemy zrobić coś w zamian? Cóż, w zamian nie ma zbytnio co robić poza tym. No, poza zdobyciem tych części, ale to dość niebezpieczne, więc coś innego myślę by się nadało za pokój tak to będzie a może byśmy nie wiem zapłacili w pracy nie wiem może byśmy komuś dostarczyli jakiś posiłek pozbywali posprzątali pozamiatali jak się no ja już mam tutaj pomoc więc panowie wiecie e, będzie to hmm. powiedzmy że zniżka grupowa 30 gandli hmm. 30 pięć za nas wszystkich? Tak. Może za ofertę tego, że ulatujemy ludzi i... Yy, odzyskamy części? To użyczy nam pani pokoju? To, to byłaby dosyć No oczywiście, wtedy na pewno. No to postaramy się to zrobić. Mam takie pytanie. Yy, wiesz, gdzie można zdobyć ziemniaka? Ziemniaka? Po co ci ziemniak? Potrzebnie. Znaczy, jakby powiedzieć, kolega chwalił się, że zna tutaj bardzo dobry przepis na ziemniaki z ogniska i jesteśmy ciekawi smaku tej potrawy, jaką chciałby nam przyrządzić. No, na pewno wieprzy. Oni jeżdżą do ulicy wiosek i kradną ciągle, więc pewnie będą mieli jakiś worek. Wszystko hmm. się sprowadza do tych pieprzonych wieprzy. No cóż, postaramy się odzyskać Tylko uważajcie, ich jest tam dość sporo. Ilu? No, tak, cała banda liczy około setki. 100 gangerów? Mm. Oni zjeżdżają się tutaj z całych stanów, nie mamy pojęcia dlaczego. Jednak mm, wiemy, że taka cała grupa utrzymuje się tylko raz w miesiącu na jakimś zebraniu. Normalnie w takim jakby posterunku, jak tutaj mają niedaleko, siedzi może 20 maksymalnie. Widzieliście ich teraz na rynku. A ona Wiecz... nie wie kiedy są te spotkania czy coś takiego? Nie wie. Wieczorami jest ich zazwyczaj mniej, bo jadą wtedy do Westwood na no, okreści ich. Nas okradają przed południem, a Westwood wieczorami, więc może wtedy będziecie mieli szansę. Eee, dobra Pani, powiedz mi czy w tej osadzie jest jakaś osoba, która mogłaby nam odsprzedać bądź wynająć jakiś środek transportu w postaci powozu z koniem czy auta? Niestety wszystko zostało skradzione lub zabite przez ucieki Jedyny koniec i został to Mariuszu Bishop'a, ale wątpię żeby się od iść. I naprawdę radzę nie idźcie. W tym momencie odłożył się jakiś typek siedzącego i pokazał wam swoją rękę nienaturalnie wygiętą i mówi potwierdzam nie zbliżajcie się do Mariusza. O! <laughs> widzę dobry, dobry człowieku, że potrzebujesz pomocy medycznej. Mam Panie, to jest stare złamanie. No cóż, rzecz polega na tym, że mamy tutaj metyka w składzie i może by ci jakoś tą rękę z powrotem, że tak powiem, poskładał. Co ty na to na ten dobry człowieku? Ale za odpowiednią cenę, za odpowiednią cenę. E, właśnie, za byśmy się mogli dogadać odnośnie twojego, że tak powiem, powrotu do zdrowia. Więc jak, dobry człowieku, e, słuchaj mistrzu mistrz gry, mogę rzucić mhm. sobie test na perswazję? No, rzuć. Zobaczymy, czy e, jego niezłomność zadziała? Po, tak. Poniżej ilu, powyżej... Ilu. Będzie to dla ciebie... Um, Problematycznym. Problematycznym. Okej. Okay. Czyli poniżej 14. Bo, zre, tak. bo zaraz sprawdzę, na które mam charyzmę. Też masz. Ty masz 3 sukcesy. No okej. Okay. On tak patrzy na swoją rękę, patrzy na was Dobra, ale jak on mi coś zepsuje, to będzie gorzej niż spotkanie z Marianem Z kim? Mariuszem, sorry Dobry człowieku, otóż dogadaliśmy się odnośnie tego, że ci naprawimy tą rękę, ale powiedz, co ty w zamian nam podarujesz? Hmm. Wiecie? Paliwa chcecie? No cóż, przydałby nam byś jakiś karabin taki dalekosiężny. Jeżeli masz coś, to chętnie byśmy wzięli w ramach tej ręki. Może ma pan jakiś samochód? Albo jakieś naboje? Wszystko rozkradzione. Jedyne co to Lucky Luke produkuje czasem samoróbki. I chowamy je. Wykorzystujemy jedynie jak wieprze, się zbytnio panoszą, ale... To zazwyczaj się nie zdarza, bo zbyt się boimy. ja w domu... W domu gdzieś schowałem starą 38. O, to chętnie, chętnie bym, byśmy przyjęli tą 38 w ramach zapłaty. Dobra. No cóż, Eddie, czyń swoją powinność. No nie, ty... Eddie, John. Znaczy John, przepraszam. No... Hmm. To tutaj chcesz dobry człowieku dokonać tej operacji czy gdzieś w innym miejscu Dobra, dajesz tutaj A może pier... zapytacie się właścicielki? No, właśnie To by było grzeczne się Proszę, pyta... proszę no, pani, czy byśmy mogli przeprowadzić operację na tym człowieku tutaj u w pani przybytku? Wiecie, ja wyjdę, nie lubię bytkiem widoku bólu I weszę na zaplecze Znaczy, ja się zgodziłem No e, dobra. dobra, No to Johnny czyni swoją powinność Yy, to będzie dla ciebie kostku, problematyczne ana Boże, anatomia. A nie Znaczy, A nie Czy anatomia jest wiedzy ogólnej? Z co, co wiem. Ty miałeś specę, tak? Ale... Yy. Znaczy nie specjat, tylko yy. specjalizację technik. No to ma no takie. Ale to razie nie ma takiej chirurgia? Nie, chirurgia to nie Nie, anatomia, musisz wiedzieć w którym miejscu złamać kość, dobrze? No. Ej ej, ale jest problem. <gł> nie ma. Nie anatomii. Po... Nie ma po prostu wykupiony, więc to będzie problematyczny i tyle. Aha, no dobra, Prób... A jesteś trwany w tym temacie? No można spróbować, ale... Hmm. To jest lećmy na spryt. Masz duży spryt, spryt, spryt chociaż. Sprytu spryt ma 17, więc raczej a, zda. Poniżej. Nie, to zda spokojnie, poniżej. 15, o jej, na roll 20 miałem nie to się Nie, nawias. Nawias zi... 3D20 zamknij nawias. Zdał. Koleś nacisnął zęby, zrobiłeś się cały czerwony, gdy nacisnąłeś mocno na jego ramię, wydobył się lekki krzyk i ręka jest teraz złamana, ponownie. Ale jest odpowiednio złamana. Tak, jest odpowiednio złamana.